Okej. Gotowy?
Zawsze.
No to...
<laughs> Nie umiem, nie umiem wywiadu.
<laughs> Siemanko, porozmawiam dzisiaj z Jankiem Błachowiczem świeżo po ogłoszeniu jego walki z Coreyem Andersonem. Janek zaspany jeszcze chyba trochę, co?
No jakoś tak dzisiaj pogoda nie sprzyja do funkcjonowania.
No tak samo się czuję, że to światło troszeczkę tak sztuczne, wydaje się, jakby była noc. Skąd pomysł w ogóle na Coreya? Czy to była jedyna propozycja do UFC? Jak to wyszło? No bo nie wydaje się, że to takie najłatwiejsze stylistycznie dla ciebie zestawienie.
Słuchaj, czasami te, które się nie te wydają łatwe, są trudne, czasami te, które wydają się trudne, są łatwe, także zobaczymy po walce, jak to będzie wyglądało tym razem. No, przyszła ta propozycja, innej nie było, zaakceptowaliśmy. No i tyle, no i jest walka.
Jaki filozof się znalazł, te, które wydawają się trudne, są łatwe?
Słuchaj, mam czasem takie przebłyski.
Sztukę wojny też czytałeś?
Nie. Nie. <laughs>
Janek, niby main event, ale tydzień po gali dużej numerowanej z udziałem Jona Jonesa i Dominika Reyesa. Czy nie było propozycji, czy nie próbowaliście jednak być na karcie na przykład tamtej gali?
Nie.
Dobra. <laughs> A czy nie uważasz, żeby było lepiej być na karcie tamtej gali?
Zupełnie byśmy się gdzieś tam stracili w tłumie, a tak to będziemy main eventem, także chyba mi się wydaje, że być może lepiej być tutaj niż tam. No to jest tylko tydzień różnicy. Także w sumie dla mnie lepiej, bo troszeczkę później, bo wolałbym walczyć później. No ale jest 15 luty, więc się tak nastawiam i tak się będę szykował. No i słuchaj, no przyszła taka propozycja i ja ją zaakceptowałem. No i jakby już tutaj nie ma dalej co filozofować, no nie?
Lokalizacja. Nie dziwi cię troszeczkę lokalizacja tej gali?
<laughs> Znaczy na początek sprawdziłem w ogóle, gdzie to jest, co to jest i <laughs> kurwa, to jest nigdzie. <laughs> Ale są góry w okolicy, więc to jest spoko, że a my lubimy góry, więc na pewno skorzystamy. No a tak to no, będzie 2,5 tygodnia, 3 tygodnie, no takiej zamuły coś czuję, totalnej. No bo przynajmniej to, co widziałem w internecie, to tam nie ma nic, no nie? Takie krzaczki pewnie latają po ulicach, jak w westernach, no nie? Jak wiesz. <laughs> Takie wymarłe miasto, nie?
A jak w Meksyku, takie okrągłe te, co nie?
No, także zobaczymy. No i też zimno tam będzie o tej porze roku, co my pojedziemy. Wysokość też jest dość duża, więc no będzie ciekawie.
Jakiś obóz w Zakopanem na przykład, żeby się do tej wysokości trochę przygotować?
Na pewno będziemy chcieli zrobić tak, żeby jakby skończyć obóz w Zakopanem, powiedzmy jeden, maksymalnie 2 dni w Warszawie, od razu lecieć tam. Żeby z tej wysokości za bardzo nie schodzić, no nie?
Co do samego Coreya, no pamiętam, na ostatnim wywiadzie powiedziałeś mi słowa, że byłeś wtedy w fatalnej dyspozycji i to, że on cię nie skończył przed czasem, świadczy o tym, że po prostu jest gorszy od ciebie, bo gdybyś ty go miał w takiej dyspozycji, to byś to zrobił przed czasem. W związku z tym pytam, w której rundzie go zamierzasz skończyć?
To słuchaj, no będę się starał jak najszybciej, no wiesz, żeby nie zamulać tak jak teraz to było. No i tak jak mówię, ta wysokość, więc może być ciężko doprowadzić to do piątej rundy, <laughs> żeby nie było powtórki z historii. Słuchaj, no nie wiem, no słuchaj, jeżeli będzie opcja, no to go, wiesz, to go kończymy przed czasem, jeżeli nie, no to będziemy szukać decyzji, no ale fajnie byłoby go, wiesz, zamknąć mu tak gębę raz na zawsze i skończyć go czy tam poddaniem, czy nokautem. Bardziej mi się widzi nokaut.
No nikt go jeszcze poddaniem nie skończył, on również nikogo poddaniem nie skończył.
A ja byłem bardzo blisko w tej mojej mega słabej walce. Ta balaszka tam była, wiesz, gdyby tylko troszkę inaczej się złożył, to łokieć był prościutki.
Jakie wnioski wyciągnąłeś z tamtej właśnie walki?
No jakie? Takie, że jeżeli lecisz gdzieś za ocean, no to musisz być te, wiesz, te 2 tygodnie minimum przed walką. No i żeby po prostu, wiesz, żeby jednak jak trenujesz ciężko, to nie znaczy, że trenujesz mądrze.
Corey Anderson po walce z Johnnym Walkerem, po spektakularnym w sumie nokaucie na Johnnym Walkerze, krzyczał, że nie interesuje go żadna inna walka niż title shot, niż Jon Jones. Nagle bez żadnego tego przysłowiowego kłapania dziobem bierze walkę z tobą. Czy myślisz, że lekceważy cię troszeczkę, mając na względzie ten pierwszy pojedynek, że wie, że wygrał z tobą, że zdominował cię wtedy zapaśniczo i myślisz, że to będzie dla niego łatwa walka? Jak sądzisz?
Mam nadzieję, że tak myśli, wiesz, ale tym razem się odbije od ściany. Tak jak mówię, no wtedy byłem w mega, jakby nie odbieram mu tego zwycięstwa, wygrał, wiesz, jest jakby też fajnie jest być dla kogoś największym sukcesem w życiu, tak, bo tak mi się wydaje z tego, co mówi w wywiadach i tak dalej, i tak dalej, to jest jego największym osiągnięciem, więc spoko, nie? Ale mu to odbiorę tym razem. Odbije się od ściany, wiesz, presja będzie po jego stronie, nie po mojej, wiesz, na pewno w głowie ma to, że ta walka będzie dla niego łatwa, no ale się odbije, tak jak mówię, od ściany, bo wiesz, no zobaczy, że będzie walczył z całkiem innym zawodnikiem niż na naszym pierwszym spotkaniu.
Wracając do lokalizacji tych meksykańskich kulek fruwających po ulicy, Santa Ana Star Center nazywa się hala, mieści do 7000 ludzi, czyli teoretycznie można było się śmiać z tej hali, że jest mała, ale tak naprawdę w stolicy Polski, w Warszawie, mamy Torwar, który pojemnością jest taki sam. Jak myślisz, jaka będzie atmosfera, jak to będzie wyglądało? Czy miałeś okazję w UFC na tak małym obiekcie walczyć?
Nie pamiętam. Być może, żeby tak było, ale nie pamiętam. No zobaczymy, no wiesz, ważne, że było pełno, jak 7 tysięcy, ale jest dużo, to też będzie, wiesz, też będzie fajna atmosfera, także gorzej na przykład walczyć jak jest 20 tysięcy i przyjdzie 7 tysięcy ludzi, lepiej walczyć, jak jest hala 7 tysięcy i te 7 tysięcy ludzi przyjdzie, także słuchaj, no ja jadę wygrać walkę, zrobić robotę, a w miejsce jest jakby drugoznaczne.
Myślisz, że ta walka to już jest eliminator do walki o pas? Taki już ostateczny, ostateczny, bo tych eliminatorów ostatnio miałeś sporo.
No tak to jest, no tak to jest gdzieś tam ogłaszane, także myślę, że tak, że to jest już ostateczny, taki ostatni szczebelek w drabinie, żeby doczłapać się do walki o pas.
Podchodzisz, Janek, do tego jak do takiej życiowej walki, najważniejszej w twojej karierze?
Nie, no ja cały czas mówię, że to najważniejsze jest przede mną i to na pewno jest ważne, jest bardzo ważna, ale inaczej, do każdej podchodzę, wiesz, tak samo i tak, no jak do najważniejszej, bo jest następna, czyli najważniejsza, a potem jak ją przejdę, kolejna będzie najważniejsza, także zawsze podchodzę bardzo poważnie, staram się, wiesz, przygotować najlepiej, jak tylko potrafię. Czasami to nie wychodzi. <laughs> No z reguły, ale nie, tym razem będzie, wiesz, wszystko mądrze, przemyślane, taktycznie dobrze zrobione.
No z reguły, co nie? No jak masz wszystko przemyślane, to może przybliż naszym widzom, jak będzie wyglądał twój obóz przygotowawczy. Wspomniałeś o wyjeździe do Zakopanego, no ale mówiłeś też, że to będzie ten ostatni, finałowy w zasadzie etap przygotowań w Polsce, czyli to będzie prawdopodobnie pod koniec stycznia, tak?
Wiesz, no jakby nie, tak, pod koniec stycznia, bo końcem stycznia też będziemy chcieć już być w tym Nowym Meksyku właśnie i no słuchaj, no standardowo, no tak jak cały czas jadę od chyba 7 walk tak, z tym samym schematem, wiesz, gdzieś tam czasami się to troszeczkę zmienia, gdzieś tam w zależności od stylu przeciwnika i tyle, no i jakby tu nie ma jakiejś filozofii, no nic nie zmieniamy, także cały czas od 7 walk czy 8 ten sam schemat, który się sprawdza, raz tylko póki co zawiódł, także nie ma na siłę to zmieniać, czego szukać, tylko robić dalej to, co działa.
Jakieś wyjazdy do innych klubów planujesz, czy tylko w swoim tutaj gronie WCA, jak to będzie wyglądało?
Raczej wolę zaprosić kogoś niż wyjeżdżać. Także na pewno będziemy zapraszać, ale tak jak mówię, u nas jest taka ekipa, że w te dni sparingowe nie brakuje ludzi do roboty.
Nie boisz się czegoś takiego, że ta walka może mieć taki obraz podobny jak w walce z Jacare, że w momencie, w którym Corey zda sobie sprawę, że w tej stójce mu nie idzie, będzie desperacko próbował zapasów, klinczu i po prostu ta walka może usypiać kibiców, podobnie jak ta w Brazylii.
Słuchaj, na pewno będzie desperacko szukał zapasów, tylko jest gdzieś tam przekonany, pomimo że usadził Walkera w bardzo fajny sposób, to wiem, że raczej będzie szukał obaleń. Słuchaj, no nie masz na to wpływu, no ja zawsze staram się walczyć widowiskowo, no nie zawsze wychodzi, no słuchaj, wszyscy cisną mi, że ta walka była nudna, ale poprzednich 6 czy 7, wiesz, 5 bonusów, 4 bonusy, a wiesz, ale wszyscy się doczepiają do tego. No tak wyszło i już jakby zapomnijmy, jest historia, a jak wyjdzie, to się okaże, będziemy rozmawiać po walce.
A propos twojej walki z Jacare, powiem ci tylko, no wczoraj kolega mi zdradził ciekawostkę, że z drugim kolegą zrobili w UFC walkę właśnie ty kontra Jacare. I Jacare miał jedyną misją, to było wchodzenie w klincz i dopychanie do siatki. <laughs> I tak zrobili przez 5 rund i werdykt był dla ciebie, więc chyba ten werdykt w Brazylii słuszny, skoro i w grze wyszło tak samo.
No widzisz, gra się nie myli. <laughs> Sędziowie też się nie pomylili.
Ja też czułem, tak jak już mówiłem w poprzednich wywiadach, że ta walka jest moja.
A propos gier, Janek, w co teraz aktualnie grasz?
Aktualnie nie gram w nic. Pewnie jak będę leciał już do Stanów w samolocie, to wiesz, znowu odpalę i dokończę Wiedźmina. Teraz mam okres taki, że oglądam filmy, a gry jakoś tak nie chce mi się. Czekam na, wiesz, na Cyberpunka, ale to dopiero w przyszłym roku. Także na razie odpoczywam od gier.
Wiesz co, nawet pewno jakieś do Mariana padły pytania tego cyberpunka, a powiedz mi, jakie filmy oglądasz w takim razie?
Wiesz co, no różne, zależy. Na Netflixie najczęściej coś. No ostatnio tego Green Booka obejrzałem, Apostoł, no spoko, nie? Wiesz, jakiś Eli, co tam jeszcze oglądam, jakiś tam, tak, jakieś, wiesz, co to wiesz, no znajdę, albo mi się podoba, albo nie, no. I sobie oglądam, albo nie.
Jak typujesz walkę Jon Jones Dominic Reyes? Dominic Reyes niepokonany, niby tam krzyczy, że będzie pierwszym, który, ale no każdy, który walczy z Jon Jonesem, krzyczy.
Ja też. <laughs> No czy wiesz, z jednej strony spoko, jakby się coś zmieniło, ale z drugiej strony ja bym chciał być tym, który pokona jako pierwszy Jona Jonesa, więc mam nadzieję, że Jon Jones obroni pas, a ja mu go odbiorę.
A co powiesz tym wszystkim malkontentom, którzy twierdzą, że nie masz żadnych argumentów na Jona Jonesa?
Ale wiesz co, mnie tam nie obchodzi zdanie innych, wiesz, ludzi, którzy gdzieś tam siedzą na internecie i komentują, no to wyjdzie to w walce, czy mam, czy nie mam.
Janek, jakieś plany sylwestrowe, świąteczne, szczególne?
Nie, no gdzie, jak ja już jestem, wiesz, tak naprawdę od paru dni jestem w treningu, także no jakby weszła ta walka, to się plany zmieniły. Na święta na pewno pojadę do rodziców, ale to tak, wiesz, 2-3 dni i też w międzyczasie jakiś trening zrobię i no i tyle, no i wracam do Warszawy i dalej tyram. Także Sylwester, no to pewnie gdzieś tam, wiesz, z Polsatem czy coś takiego <laughs> w domu. <laughs> Zobaczymy. No i co? No świętował będę po walce. Nadrabiał.
Jeśli mówimy o UFC, no to czy dostałeś od nich jakąkolwiek informację już na temat tej dalszej przyszłości? Czy wiesz, kiedy mogłaby być walka z Jon Jonesem, czy na razie to jest w ogóle jeszcze nie wspomina się o tym nawet w kuluarach?
Może wiem, może nie wiem. Nie powiem.
Może powiedz.
<laughs> Nie, nie powiem ci nic, raz, że ja nie lubię wybiegać poza, wiesz, poza to, co się dopiero ma wydarzyć 15 lutego i niech tak zostanie.
Gościu, najpierw mówisz mi, przychodzę tutaj, że wywiady nudne, słabe, ale jak mogą być dobre, jak ty nic nie chcesz nigdy mówić? Ty wiesz, ale nie powiesz.
No ale wiesz, ja nie... No bo nie mogę, bo nie chcę zapeszać. I zawsze jak gdzieś wybiegam dalej do przodu, poza kolejną walkę, to jest później lipa, także nie chcę wybiegać. I w sumie powinieneś się już tego nauczyć, bo za każdym razem w wywiadzie, jak coś gadamy o przyszłej walce, co później, to zawsze ci mówię to samo. Że najpierw trzeba zrobić to, a później będziemy rozmawiać o następnej. No widzisz.
Z Santosem też tak mówiłeś i co?
No i widzisz. I w plecy.
No ale nie mówiłeś o następnej właśnie.
Jak nie mówiłem? Właśnie mówiliśmy cały czas. Wszyscy mnie pytali o następną. Najpierw trzeba wygrać tą, później myśleć o następnej.
Także ja na razie myślę o rewanżu. A lubię rewanże.
A jak w ogóle... <laughs> Ja wiem, że ty lubisz rewanże, mało tego, to te rewanże wygrywasz. Jakie były twoje pierwsze myśli, gdy Dorota, bo zapewne Dorota przekazała ci informację o tym, że to będzie Corey Anderson. Co sobie wtedy pomyślałeś? Nie wolałeś na przykład zestawienia z Antonym Smithem?
Jakby mi to było, wiesz, albo on, albo on. Przyszedł Corey i fajnie, bo to jest jakby jedyny z tych rewanży, na którym gdzieś tam mi trochę zależy bardziej niż na innych. Na innych gdzieś tak, okej, przegrałem, przegrałem, ale tutaj tak, wiesz, tutaj jest taka szpila wbita, także tutaj chcę to rozwiązać.
Dużo osób też myślało, że to może być Aleksander Gustafsson, bo który gdzieś tam szykuje się do powrotu. Nie chciałbyś z Gustafssonem rewanżu?
Najpierw niech wróci i wygra walkę, wiesz. I później możemy, wiesz, się rewanżować. Słuchaj, teraz ja sobie stawiam warunki. Z całym szacunkiem, z całym tym, że jest kozakiem. Ale wiesz, takie właśnie odchodzenie, wracanie, płakanie, mnie to już zaczynam, wiesz, śmiać mi się chce z tego wszystkiego, wiesz, ludzi z tych, którzy kończą karierę, później wracają, że kurwa, albo kończysz, albo nie kończysz, no zdecyduj się. Chyba że naprawdę tak, wiesz, to są wszystko zagrywki, żeby tylko pieniądze wyciągnąć większe.
Może ty w końcu teraz ogłoś, że kończysz karierę, pojawią się lepsze pieniążki, wrócisz.
Ja już 2 razy skończyłem. Nie, ja nigdy nie skończę kariery, wiesz. Nigdy nie powiem tak, że kończę karierę. Po prostu przestanę i tyle, no ale oficjalnie jakby nie planuję czegoś takiego. Kurwa, koniec, kończę, wiesz, dosyć tego. Nie, no gdzie.
Nie zostawisz nigdy rękawic na przykład w oktagonie po walce?
Tobie zostawię.
Dziękuję.
Takie, wiesz, zajechane, śmierdzące.
Słuchaj, u mnie w piwnicy wiszą skarpety Daniela. Wątpię, czy twoje zajechane, przepocone rękawice je przebiją.
No nie, no to raczej, jeśli chodzi o smród, to ciężko w ogóle przebić Daniela będzie. Także tu to nie, tu się nie podejmuje tego.
No chyba nikt by się nie podjął, Janek. Ale a propos jeszcze powrotów, tak już powoli na sam koniec. Mamed Chalidow wraca niebawem. Myślisz, że to jest dobry pomysł, czy to jest zły pomysł? Jak ty to odbierasz?
No jak już mówię, ja już nie odbieram, nie komentuję powrotów. Niech każdy robi to, co uważa za słuszne. I tyle. Mówię, dla mnie to jest takie już mi wiesz, już tyle tych kończeń karier i powrotów było, że jest to zaczynam mnie to śmieszyć. Najnormalniej w świecie. No.
Damian Janikowski, Szymon Kołecki. Jak twoim zdaniem przebieg będzie miało to starcie?
Wiesz co, no ciekawy jest naprawdę bardzo tej walki, wiesz, no mam nadzieję, że będzie to olimpijski poziom i olimpijskie starcie. No wiadomo, trenujemy z Damianem, więc lubimy się razem, sobie pomagamy, więc liczę, że jednak ma więcej i wydaje mi się, że ma więcej tych argumentów, żeby Szymona pokonać, co nie będzie na pewno łatwe, ale wydaje mi się, że w drugiej rundzie może już być po walce dla Damiana.
Szwagier wraca do MMA, bo coś tam podobno na stadionie jest dla niego miejsce szykowane. Gdzieś widziałem wczoraj tweeta, coś wiesz o tym?
To gdzie ma być gala, to nie wiem. To, że chcę jeszcze walkę zrobić, to wiem, ale gdzie, kiedy, co i jak, to już to sam nie wiem. Nie, naprawdę nie wiem, nie mam pojęcia. Ale wiem, że jeszcze walkę chcę zrobić, ale gdzie?
Spotykacie się na treningach czasami?
No ostatnio byliśmy razem z Złotego na tarczach w piątek.
Może dzisiaj przyjdzie, nie wiem, zobaczymy. Jest za 15, także jeszcze dopiero się zejdą wszyscy zaraz.
Jak się czujesz w ogóle tak przed taką środową? Stresują cię te sparingi trochę, czy to jest dla ciebie zwykły trening?
No wiesz, ja lubię sparingi, no dla mnie to jest gdzieś tam najlepsza część treningowa, chociaż dzisiejszy ten sparing jeszcze traktuję bardziej tak luźno, no bo dopiero wchodzę pierwszy po przerwie, więc dzisiaj to i tak się będę raczej bawił niż tak, wiesz, niż dawał z siebie powiedzmy te 100%. W przyszłym tygodniu dopiero już zacznę tak trenować na pełnej, na maksa. Jeszcze ten tydzień jest taki, żeby się wprowadzić, wkręcić, żeby nic nie zerwać po tym roztrenowaniu, po tej przerwie, nic się nie skontuzjować. No.
A jak jesteś taki zaspany, to pierwsza runda, to na pewno bęcki się szykują, Janku.
A ja zawsze w pierwszej rundzie mam bęcki. Praktycznie chyba nigdy nie wygrałem pierwszej rundy w żadnej walce. Ja jestem, wiesz, ja w pierwszą rundę zawsze traktuję... Nie no, zdarzyło się, że wygrywałem nawet w pierwszych rundach. To nie jest tak, ale ta pierwsza runda zawsze dla mnie jest taka, wiesz, na to, żeby się rozkręcić.
Słuchaj, Janek, no już nie zatrzymuję dłużej. Jakbyś miał kiedykolwiek w przyszłości coś ciekawego do powiedzenia na wywiadzie?
Jak będziesz miał ciekawe pytania, to ja będę miał ciekawe odpowiedzi, ale jak są <laughs> tandetne pytania, są tandetne odpowiedzi. No ja też nie wyciągnę z czegoś, wiesz, z niczego nie, wiesz, z pustego i Salomon nie naleje. Widzisz?
No tak, Janku, no tak.
<laughs> <laughs> Aż drugi raz przykozaczył dzisiaj.
Nie no, słuchaj, no nie ma podjazdu dzisiaj do ciebie. W ogóle pakuję manatki, spadam do domu, bo nic tu po mnie chyba.
<laughs> I przebierz buty.
Ty, no to już było przegięcie z twojej strony.
No słuchaj, no ja ci mówię, że w takich na praktykach pracowałem, no.
A mówię ci, że ja w takich...
Ale nie, ja mówię, że one były na praktyki bardzo dobre, to nie jest tak, no tylko, że ja wiesz, jak byłem hydraulikiem, to wiesz, gdzie się brodziło w takich butach. <laughs>
Błachowicz mistrzem tej riposty dzisiaj i pojazdów.
Wiesz, ruda broda zobowiązuje, trzeba być wredny. <laughs>
Dzięki bardzo za poświęcony czas. Nie było przyjemnie, ale mam nadzieję, że wam coś tam się spodoba.
Starałem się, żeby nie było.
A czy w ogóle tak od Daniela przyjmujesz taką manierę powoli docinania, czy zawsze taki byłeś, dopiero się ujawniasz?
Nie, chyba, wiesz, to, że jestem niewyspany, pogoda i ty, to się skumulowało.
Ja najbardziej, co nie?
No to taki, wiesz, ostatnia ta kropka na D taka.
Ale a propos jeszcze Daniela, nie zdziwiło cię to, że wczoraj ogłosili walkę o pas i Daniel nie jest w tej walce?
A nie wiedziałem, że ogłosili walkę o pas i że on nie jest. Także teraz jesteś zdziwiony. Ale może tam...
Zmieniłbyś minę na zdziwioną trochę. Czy...
Trzeba Daniela zapytać, o co chodzi, wiesz, samego tego i może on nie pasował mu termin, coś tego. Nie wiem, może tam się obsrali przed nim. Pewnie tak było, że się obsrali.
No to zapytaj go i powiedz mi, bo ja już z nim więcej nie rozmawiam. Szanowni Państwo, Janek Błachowicz waszym gościem. Dziękuję bardzo, Janek.
Dziękuję.